Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze nowinki. Zapraszam. Trudne jest życie miliardera, zwłaszcza magnata przemysłu rybnego. Billionaire Island, premiera 12 sierpnia. Kto zje więcej? Chestnut vs. Kobayashi, Unfinished Beef, na żywo 2 września. Zaginiona córka i ciągłe poszukiwania. Into the Fire, The Lost Daughter. Premiera również 12 września. Czas na show rodem z lat 90. That's ‘90s Show, część trzecia. Premiera 22 sierpnia. To są już wszystkie nowości, o których zamierzałem dzisiaj powiedzieć. Spokojnej nocy życzę.